Piwny druid degustuje eliksir many BG śliwkowe Serious. W aromacie delikatne nuty urwanego filmu na dyskotece dla niehetero i możliwy delikatny ból odbytu. A tak całkiem na serio w aromacie jest wyczuwana ta śliwka, ale ta śliwka nie przypomina takiej śliwki, tylko przypomina takie wino ze śliwki, tanie wino ze śliwki, przefermentowana śliwka. Jest do tego wyczuwana taka słodycz, no i jest alkoholowość. Nie ma jakichś dużych wad za tym, bo ich się po prostu nie wyczuje, natomiast aromat jest średni. W smaku jest ciekawie, nie jest najgorzej. Z pozytywów jest owocowość wyczuwana, oczywiście biorąc pod uwagę piwo koncernowe. Do tego te piwo jest pijalne, nie ma gluta na języku, nie zostawia jakiegoś nieprzyjemnego śladu. Z minusów oczywiście bardzo mocna alkoholowość, jest od pierwszego łyku wyczuwana ta alkoholowość. Piłem różne ostatnio piwa koncernowe, mocne, nie było aż tak to uwypuklone. W kategorii owocowych, koncernowych piw, no nie dam mu 7, dam mu 6, 6.